Czy wiecie, że galaretki warzywne można zrobić bez użycia żelatyny w wersji wegetariańskiej? Potrzebować będziemy do tego przepisu glony agar-agar, które mają właściwości żelujące. Możemy je kupić w sklepach ze zdrową żywnością i na, w jakichś sklepach internetowych bez problemu. I polecam Wam kupienie ich, bo można z nimi naprawdę robić różne cuda. Potrzebować będziemy tutaj warzywa, takie jakie chcecie mieć w galaretce. To mogą być w ogóle warzywa gotowane na parze, gotowane normalnie, na przykład w wywarze, który będziemy też przygotowywać, albo pieczone. I to u mnie na przykład będzie kalafior, brokuły, natka, pietruszki albo kolendra, jakieś zielone listki będą tutaj dobre, ale świeże wtedy. Marchewka, pietruszka, seler, może być por, mogą być pieczarki, może być zielony groszek, kukurydza, wszystko to, co chcecie, sobie przygotujcie, wszystkie takie warzywa. I będziemy też potrzebować wywar, wywar warzywny, więc dużo warzyw <laughs> wrzucamy, żeby był intensywny smak, gotujemy na wolnym ogniu, na malutkim ogniu przynajmniej dwie godziny, żeby ten, żeby ten wywar był po prostu intensywny. I e, doprawiamy też dosyć mocno i wyraziście. Ja dodałam kurkumę, dodałam sól, pieprz i chyba czosnek suszony jako przyprawy. Dosyć, dosyć mocno doprawiłam mój wywar. Wywar odlewamy, odcedzamy te warzywa. Warzywa możemy wcześniej wyjąć, na przykład marchewkę i pietruszkę już pokroić sobie wcześniej, żeby nie były takie bardzo miękkie. Pozostałe warzywa możemy przygotować właśnie na parze albo osobno w piekarniku. Ja dodałam na litr wywaru cztery dosyć duże łyżki agaru. Żeby agar nam się później bardzo ładnie y, zsiadł, musimy y, porządnie go pogotować przez chwilę. Na opakowaniu mam pięć minut. Wystarczy, że będziecie trzy, trzy minuty gotować, ale dosyć intensywnie, ładnie, żeby się rozpuścił. Także odlewamy wywar, dodajemy agar i gotujemy jeszcze przez chwilę, po czym zdejmujemy z ognia do warzyw pokrojonych. Jeżeli chcemy, żeby to ładnie wyglądało od góry, żeby była ładna dekoracja, układamy sobie to, co chcemy, żeby było widoczne na górze, jakiś listek i warzywa, zalewamy odrobiną agaru, zostawiamy na chwilę, żeby to stężało i dopiero dodajemy resztę warzyw i zalewamy pozostałą, pozostałą naszą miksturą żelującą, czyli naszym wywarem warzywnym z agarem. To wszystko stężeje bardzo ładnie. Jeżeli Wam to nie wyjdzie, bo na przykład dodacie za mało agaru, bo ja tak też zrobiłam kiedyś i wtedy możemy spokojnie to jeszcze raz odlać, jeszcze raz podgrzać i dodać. Tutaj się to nic nie zmarnuje, więc nie przejmujcie się, tylko po prostu podgrzejcie, zagotujcie jeszcze raz taki płyn i dodajcie więcej agaru i to wtedy Wam pięknie stężeje. Więc czasami z agarem po prostu może się zdarzyć, jeżeli jest zrobiony to nieprawidłowo taki problem, ale wtedy dodajemy więcej i naprawdę pięknie to wszystko wyjdzie. Galaretki podajemy skropione sokiem z cytryny albo polane octem jabłkowym. Są naprawdę przepyszne, także spróbujcie, polecam Wam szczególnie w okresie świąt wielkanocnych. Jeżeli ktoś lubi takie, lubił takie tradycyjne, a ma ochotę spróbować trochę zdrowszą wersję, to zapraszam serdecznie i polecam.
A na dzisiaj Wam dziękuję serdecznie, trzymajcie się, życzę Wam pięknego i słonecznego dnia. Do zobaczenia na kolejnych filmikach. Cześć, pa pa! Jeżeli chcecie dostawać moje filmy, powiadomienia o moich filmach na bieżąco, obok przycisku subskrybuj koniecznie kliknijcie dzwoneczek. Wtedy nie przegapicie żadnego filmu. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa!